W Radiu Gorzów.
A w naszym studiu Sebastian Pieńkowski, Prawo i Sprawiedliwość, wiceprzewodniczący Gorzowskiej Rady Miasta. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Porozmawiamy troszeczkę o klimatach wiosennych, bo majówki za nami, uroczystości również. Jak się panu podoba Gorzów w takiej wiosennej odsłonie? Nie pytam przypadkowo, ponieważ wszyscy czekamy na jakby podsumowanie remontów w centrum miasta i tak dalej, więc kiedyś ten moment na podsumowanie musi przyjść. Jest klimat, jest ładnie w mieście, czy niekoniecznie?
Znaczy jest coraz ładniej. Wiadomo, że dążymy do tego, żeby było bardzo ładnie. Te inwestycje się zakończą. Ja zawsze jak kogoś zapraszam do Gorzowa, to mówię, przyjedźcie na koniec 23, w 24 już, bo Gorzów zostanie wyremontowany, będzie ładnie. No jedynym mankamentem, którym ja zawsze walczyłem i walczę, chociaż mam wrażenie, że walę głową w mur, jest zieleń miejska, tak? Tutaj.
Mają być nasadzenia pod katedrą kolejne.
Tak, ale wie pan, ja skończyłem też między innymi technikum ogrodnicze, prowadziłem zakład zieleni w Gorzowie przez kilka lat jako przedsiębiorca. No i kiedyś też jako radny, jak już Jacek Wójcicki nastał, to poprosiłem, żeby na komisji rewizyjnej porozmawiać o zieleni. No i się dowiedziałem, że po 20 iluś latach nie mamy zinwentaryzowanej zieleni w Gorzowie, tak? No więc ciężko jest ją utrzymać, jak nie wiemy, co mamy w parkach. Obiecano mi, że dwa parki zostaną zinwentaryzowane, że te pomysły, które je przedsiębiorcy prowadzący zieleń podpowiadali miastu, zostaną zrealizowane i powiem panu, że do dzisiaj nie dostałem odpowiedzi, czy to zostało zrealizowane. Będę się interesował. Zwoływaliśmy jako klub PiSu sesję. Pokazywaliśmy prezydentowi, jak to zrobić, bo Gorzów, powiem tak, jak startowałem na prezydenta, to jednym z punktów było to, żeby Gorzów był zielony, bo mamy się czym pochwalić i fajnie jest to utrzymać. No ale na dzisiaj no są pewnie inne wydatki, bo zawsze, jak pan wie, panie redaktorze i szanowni państwo, to tnie się na zieleń i na sport.
Ale mimo wszystko pieniądze na zieleń przeznaczone to nie jest mała część.
Tylko jest mało efektywnie wydawana, wie pan, bo jakby już w szczegóły wejść, nie mamy na to czasu.
No właśnie.
To dzisiaj wynajmuje się firmy nie z przetargu na konkretne roboty, które można wycenić, tylko ryczałtowo się płaci. A przez taki model zarządzania zielenią, zresztą to miasto wie, bo my to artykułowaliśmy do protokołu w czasie komisji rewizyjnej, nie będzie efektywnie zieleń zarządzana. No ale nie ma zmiany sposobu, przynajmniej ja nie widzę efektów i nie widzę zmiany. No może <clears throat> potrzebna jest kolejna sesja na wniosek. No dzisiaj radni Prawa i Sprawiedliwości, żeby taką sesję zwołać, potrzebują 7 radnych. Jak państwo wiecie, mamy tylko 4, więc ciężko jest to zrobić.
Skoro jest pan absolwentem gorzowskiego ogrodnika, nie mogę nie zapytać. Wiąże pan z nowymi informacjami a propos właśnie tej szkoły jakieś nadzieje? Może to właśnie będzie taka awangarda, jeśli chodzi o utrzymanie zieleni w Gorzowie. Tak jak chociażby gastronomik w Gorzowie wybił się na współpracy z miastem i tak dalej, to teraz szerokie drzwi otwarte są dla właśnie ogrodnika. Współpraca z ministerstwem, właściwie nie współpraca, tylko trafia pod skrzydła ministerstwa.
Cieszę się z tego, bo sam o to też zabiegałem.
Koleżanki i koledzy doprowadzili ten proces do końca, co mnie bardzo cieszy, bo to mamy widocznie na ulicy Warszawskiej szkoły muzyczne, tak? Piękne budynki się budują za pieniądze z budżetu państwa, więc mam nadzieję, że tu będą też duże inwestycje, że te kierunki zostaną wzmocnione, bo wiadomo, jak są pieniądze, to jest jakość, więc idzie wszystko ku dobremu. No i trzeba będzie nawiązać, miasto powinno nawiązać współpracę. Kandydatowi Prawa i Sprawiedliwości oczywiście będę podpowiadał w czasie kampanii, jak ten część miasta, czyli zieleń, zagospodarować, bo jako radni ostatnio dostaliśmy taki raport, tak, o drzewach. Nie wiem, czy pan redaktor wie. I tam jest ewidentnie wykazane, że w urzędzie jest pewien bałagan, tak? Ja sam popełniłem, no, że ilość drzew się nie zgadza, tak?
Na jakiej podstawie pan wyciąga takie wnioski?
Każdy wydział, urząd twierdzi, że było tyle nasadzeń, tyle wyciętych, te dane są niespójne.
Z raportem, tak? Czyli miasto nie ma dokładnych danych a propos zieleni?
Z tego raportu tak wynika. Tego nie wiem, czy, ale raport jest rzeczywiście rzetelnie napisany. Zresztą ja popełniłem interpelację, gdzie pisałem w czasie remontu warszawskiej Sikorskiego, czy ilość drzew się zgadza przed remontem i po remoncie. To chyba, jak dobrze pamiętam, po 6 tygodniach, gdzie powinniśmy po 14 dniach jako radni dostać odpowiedź, dostałem, że się zgadza, ale żadnych liczb. Także rzeczywiście no coś jest nie tak. Mam wrażenie, że wydział, który nadzoruje zieleń i zarządza zielenią, sobie nie radzi.
A skwery, takie miejsca mogą być wykorzystywane w różny sposób, chociażby rozpoczął się właśnie maraton koncertów w plenerze. Filharmonia Gorzowska wychodzi do mieszkańców Gorzowa, to jest akcja pod kryptonimem Miejskie Granie. W sobotę pogoda trochę storpedowała, ale w niedzielę chociażby Filharmonia grała w okolicach gorzowskiego szpitala. To fajna inicjatywa, prawda? Chociaż podobno już Filharmonia ma tą frekwencję już na poziomie zadowalającym, mimo wszystko wychodzi do mieszkańców.
Super. Tutaj nie będę ganił prezydenta Wójcickiego, będę go chwalił. Super inicjatywa, super, że pani dyrektor Filharmonii coś takiego prowadzi, bo to nie jest pierwszy raz. Tak, jest to kontynuacja tego pomysłu. Ludziom się to spodobało. Uczestniczą, więc jestem pod dużym wrażeniem, że to działa, że Filharmonia się sprawdza, że ludzie chodzą, korzystają i że mamy taki efekt dodatni, zwłaszcza że też mamy chyba 3-letnią umowę z Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa na dofinansowanie Filharmonii, więc w tym momencie będzie to na pewno kontynuowane i myślę, że gorzowianie mogą być dumni z tego, co się dzieje.
Na niektóre wydarzenia. Przy okazji mamy taki wątek poboczny. Dziennikarze pytali, jak szpital i pacjenci podchodzą do tego typu wydarzeń, które jest odskocznią po prostu od leczenia. No i niestety rzeczniczka szpitala odmówiła naszemu reporterowi komentarza, mówiąc, że takie mamy czasy. Wypowiedziała się natomiast dla innych mediów. Jak pan interpretuje taką decyzję?
Widzi pan, Jestem zszokowany, bo wie pan, celem polityka jest budowa silnego państwa, bez względu na to, jakie ma przemyślenia i jak chce to zrobić, tak? I w ramach jednego narodu powinniśmy współpracować. No i dzisiaj mamy na poziomie, dokładnie, no to dlatego do tego dążę, tak?
Ale gdzie tu polityka? Filharmonia, szpital i gdzie tu jest polityka?
Do tego dążę, że już sprawy niepolityczne zaczynają nas różnić, gdzie jak w jednych mediach się przedstawia pewne fakty lub nawet się nie przedstawia tych faktów, a wręcz się kłamie, to jest w porządku, a jak w drugich mediach przedstawia się fakty, no to się odmawia nawet w takich wydarzeniach komentarza. No jest to kuriozum. Ja się dziwię prezesowi Ostrouchowi, bo z tego co wiem był działaczem Solidarności, walczył o demokrację, o pluralizm, o to, żeby były wolne media. I no nie wierzę, że rzeczniczka sama to powiedziała, dostała instrukcję, więc musiała to dostać od samego prezesa, że ma tak traktować media publiczne. No jest to przykre, bo to świadczy tylko o prezesie Ostrouchu, że nie rozumie, o co walczył.
Przejdźmy do innego tematu. Temat bardzo nośny w Gorzowie ostatnio. Prezydent miasta, władze miasta szukają źródeł finansowania gorzowskiej hali. Mówimy o dodatkowych środkach, które trzeba zdobyć, ponieważ wiemy, hala będzie droższa niż planowano na początku, choć jeszcze nie wiemy, o ile droższa. Miasto w tej chwili pertraktuje. Posłuchajmy wypowiedzi pana prezydenta Jacka Wójcickiego. Mówił na antenie Radia Zachód, że no, delikatnie mówiąc, nie wszyscy radni wojewódzcy sejmiku z północy wykazują dużą inicjatywę. Zresztą posłuchajmy.
I tu nie chodzi absolutnie o frakcję jedną czy drugą polityczną, tylko o wiarygodność poszczególnych osób. Bo oczywiście, że nie zazdrościmy i nie mamy pretensji do Zielonej Góry, że walczy o swoje i ma po prostu może lepszych, mocniejszych przedstawicieli w sejmiku. My na pewno...
Ma ich więcej, bo to jest zdaje się 20 do 30, do 10.
Dokładnie. Natomiast my również będziemy angażować się w wybory samorządowe, wybory do sejmiku. Na pewno będę wspierał osoby, które z Gorzowa czy z północnej części regionu będą chciały kandydować, a będą miały też ku temu kompetencje. I niezależnie, czy to będą z prawej, czy z lewej strony, osoby aktywne, które będą dawały szansę na to, że będą walczyły o północ regionu, będziemy wspierać i będziemy jasno mówić, że to są osoby, które dają nam szansę na równowagę.
O właśnie, to są słowa prezydenta Jacka Wójcickiego w kontekście właśnie jakby lobbowania za środkami na gorzowską halę. Mówimy tutaj oczywiście o kilku źródłach, między innymi Urząd Marszałkowski, ale także Ministerstwo Sportu. Tutaj są nadzieje, że właśnie to będą te źródła.
Znaczy, no, rzeczywiście no, od lat nie ma równowagi, nie tylko w dofinansowaniu sportu, ale wszystkiego, tak? No, żyjemy w województwie sztucznym, to trzeba sobie jasno powiedzieć, gdzie jest nierównowaga.
Bo gdyby nawet przyjąć miarę najbardziej uczciwą, czyli liczby mieszkańców na danym terenie, to też jesteśmy, mówiąc krótko, oszukiwani. I no tak, no bo to można, ja kiedyś udowadniałem to na dotacjach czy wspomaganiu edukacji, tak, czyli Uniwersytet Zielonogórski czy Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa.
To mocne słowa.
No to tam było chyba 1 do 12. No to, <laughs> szanowni państwo, o czym my mówimy? Oni 12 złotówek czy 10, a my jedną. Gdzie powinniśmy dostawać z każdego 10 zł przynajmniej te 4 niecałe złotówki, tak? Bo jest...
Ale myśli pan, że większa aktywność tutaj radnych z północy województwa mogłaby coś zmienić?
Znaczy nie, no tu jest problem wiarygodności, mam wrażenie, prezydent mówił, bo jeżeli ktoś mówi, że przez 3 lata dołoży po 2 miliony do hali, tak? Czyli pani marszałek Polak mówi, że dołoży po 2 miliony, a mamy w tamtym roku 2 miliony, z tego co ja wiem, z wypowiedzi prezydenta, nie wpłynęło. Dopiero teraz wpłynie te 2 miliony za tamten rok, a te w tym roku powinno wpłynąć kolejne 2 i wpłynie na koniec, właściwie kiedy budowa się skończy. No to jest tak, 6.
Z poli 6, które były zapisane.
Ja przypomnę, że tutaj 22 miliony dał rząd, kolejne 30 próbujemy lobbować, żeby wpłynęło, tak?
Mhm.
I tutaj też to wspominałem, że na odwodnienie trafiło 15 milionów i w ramach tej wiązanej transakcji miasto miało zamiast na odwodnienie też wyłożyć na halę i wyłożyło oczywiście, bo ta hala już kosztuje ponad 100 milionów, tak?
Mhm.
Z tego, co mówił prezydent.
No tak, ale dokładnie jeszcze pan prezydent nie powiedział, nie mógł powiedzieć radnym sumy, o ile będzie droższa.
No ale to jest suma z tego, co ja się orientuję, też chyba prezydent wspominał około 30 milionów, żeby domknąć temat. No i po prostu te pieniądze będziemy szukać. Liczymy na to, że rzeczywiście pozyskamy z ministerstwa, no bo jeżeli jest tak mocno rozpoczęty projekt, to trzeba go po prostu zakończyć.
A do zakończenia zostało niewiele, ponad 80% wykonanych prac, więc właściwie została wykończeniówka.
Dokładnie. Więc ciężko by było, żeby tam był premier w Gorzowie, były rozmowy, więc mam nadzieję, że będą efektywne.
Czekamy na jesień, bo wtedy właśnie hala ma zacząć funkcjonować. Oby ten deadline był zachowany. Dziękuję bardzo za dzisiejszą rozmowę. Sebastian Pieńkowski, Prawo i Sprawiedliwość, wiceprzewodniczący Gorzowskiej Rady Miasta, gościł w studiu Radia Gorzów.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.